Swego czasu potrzebowałem bardzo poważnych konsultacji prawnych. Znalazłem więc odpowiednią kancelarię, gdzie poznałem niezwykle poważnego pana mecenasa, z którym umówiłem się na dostarczenie dokumentów drogą mailową. Następnego dnia akurat była Parada Równości, więc w tym czasie w redakcji mieliśmy tak zwaną głupawkę, bowiem naszą redakcję zdominował, zdominowała aura taka homoseksualna propozycji matrymonialnych między kolegami. I <laughs> niestety ten najbardziej skandaliczny trafił akurat do pana mecenasa. Zadzwoniłem do niego, błagając go o to, żeby nie czytał tej wiadomości. Pan mecenas obiecał mi wtedy, że nie przeczyta tej wiadomości, że natychmiast ją skasuje. Dzisiaj jesteśmy dobrymi znajomymi, ale wysłanie tej wiadomości nie było najlepszym wyborem.